Drugiego marca tuż po godzinie osiemnastej dyżurny Państwowej Straży Pożarnej otrzymał zgłoszenie o wydobywającym się dymie z mieszkania z bloku na osiedlu Włókniarzy w Bielawie. Na miejsce zdarzenia zadysponowano pięć zastępów, w tym dwa zastępy O S P z Bielawy, pogotowie ratunkowe oraz policję.
Działania nasze polegały na sprawdzeniu korytarza pod kątem obecności gazów niebezpiecznych. Trudnością było ustalenie mieszkania, z którego wydobywał się dym. Po ustaleniu y, mieszkania, w którym y, miało miejsce dymienie, y, wyważyliśmy drzwi, y, weszliśmy do środka w obecności policji. Y, Podczas przeszukania nie stwierdzono y, osób, y, czyli mam tu na myśli lokatora wewnątrz. Ugasiliśmy pożar, którym, którym była potrawa pozostawiona na kuchence gazowej bez nadzoru. Nasze działania polegały na przewietrzeniu pomieszczeń. Po kilkunastu minutach na miejsce przybył właściciel, który zapoznał się z sytuacją, przyznał się do tego, że rzeczywiście pozostawił garnek bez nadzoru. Zadymienie było na tyle niewielkie, że nie była konieczna ewakuacja lokatorów. Na miejscu pracowało pięć zastępów Straży Pożarnej, w tym trzy J R G Dzierżoniów, dwa O S P Bielawa.